Ostrów y, uwielbia pana, bo koncertował pan tutaj już wielokrotnie, nie tylko w klubie Przepompownia. Jak się okazuje, y, ma pan tutaj za sobą koncert z, z gatunku czasu zaprzeszłego, czyli pięćdziesiąty szósty rok z Krzysiem Komedą wtedy.
Nie da się ukryć, jeszcze z sekstetem Komedy i zresztą niedługo potem również z zespołem Jazz Believers. To też były lata pięćdziesiąte jeszcze. A potem to ja już naprawdę nie wiem, kiedy to wszystko się zaczęło. Na pewno zaczęło się już tak na bardzo poważnie i często od chwili, kiedy powstał Jazz w Muzeum.
Nieodżałowany Wojtek Karolak, którego rocznicę, pierwszą rocznicę śmierci obchodziliśmy nie dalej jak trzy cztery dni temu. Wielokrotnie w wywiadach ze mną mówił, że on w jazzie szuka pulsu. Czego pan szuka w takim razie w jazzie? Szukał?
W jazzie musi się szukać pulsu, to nie tylko Wojtek Karolak, ale ja również i wydaje mi się, że powinni to robić wszyscy jazzmeni, ilu ich tylko jest. To oczywiście nie tylko pulsu. Szuka się również wielu innych elementów. No, przede wszystkim harmonii, formy, no różne rzeczy można eksploatować.
Świat zachwycił się muzyką z chmur, z, z, ze streamingu, te wszystkie portale streamingowe, które oferują miliony płyt. Na szczęście, na szczęście winyl wrócił do łask. Jak pan się zapatruje na tą rewolucję technologiczną, jeśli chodzi o tą jakość muzyki, o ten remastering, o bardzo wysokie, e, wysokiej jakości pliki na przykład do ściągnięcia z internetu?
No, czy ja wiem, czy tam są takiej wysokiej jakości pliki. Ja najczęściej spotykam się właśnie z bardzo niedobrymi plikami, z jakąś marną akustyczną oprawą, ale oczywiście istnieją i takie, które starają się dbać o poziom akustyczny. A jeśli chodzi o winyl, no czy ja wiem, ja jednak nie mam tak zbyt wielu zastrzeżeń do płyt C D. Myślę, że jeśli ta płyta C D zostanie dobrze dopracowana, bez żadnych bramek szumowych i tak dalej, to ona przeniesie wszystko to samo co winyl. Natomiast nowe winyle, proszę zwrócić uwagę, bardzo często zawierają muzykę, która jest grana cyfrowo najpierw w studiu. Czyli jak gdyby ten urok, o którym się tyle mówi, powinien zniknąć.
Tutaj właśnie leży przed panem winyl, który został wydany stosunkowo niedawno i Marcin Jar dzisiaj mi powiedział, że Moja słodka europejska ojczyzna została wydana też w takich dwóch wersjach i nagrany w studiu w Toi w Łodzi, ale także koncertowy. Jak pan wspomina ten materiał, bo to jest szalenie ciekawy, liryczny materiał.
No jest tu ogromna różnica między winylem a płytą C D, bo to jest w ogóle podwójny album C D, gdzie są dwa koncerty zawarte. Jeden właśnie ten, który jest na winylu, tyle że rozszerzony, bo tu też nie wszystko się zmieściło, ale jeszcze do tego jest ten drugi koncert w troszeczkę zmienionym składzie. I okazało się, że jest grany w zupełnie inny sposób, dlatego zdeklarowaliśmy się, że obydwie wersje pójdą na jednym albumie.
<laughs> Czyli dwie pieczenie na jednym ogniu.
Tak, ale każdy z utworków wyraźnie słychać, że jest grany zupełnie inaczej.
Jan Ptaszyn Wróblewski jako lider, jaki jest?
Trzeba by spytać moich podopiecznych.
A jak pan się czuje jako lider? Czego, czego pan szuka w, w zespole jako lider? Jak często daje pan swobodę muzykom?
Czego szukam? Dobrych kolegów, <laughs> dobrych muzyków. W zasadzie ja nie muszę niczego więcej robić. Jeśli udaje mi się znaleźć ekipę taką jak trzeba, to na tym się wszystko kończy. Ja nie mam później żadnych uwag. Oni wiedzą, jak mają grać ze mną, co mają grać ze mną. A jeżeli do siebie nie przystajemy, no to trudno, żegnaj człowieku z zespołu, szukamy następnego.
Panie Janie, co Pana zdaniem dzisiaj ma do zaoferowania polski jazz? Bo na scenie pojawiło się bardzo kilka fajnych bardzo zespołów, które nie tylko odgrywają klasyków polsków jazzu na nowo, ale także tworzą swoje autorskie projekty, co ważne.
No ja w ogóle powiem, że raczej brakuje tych zespołów, które odtwarzają klasyków na nowo. I to zawsze zresztą u nas było. Zespoły próbowały grać albo amerykańskie kompozycje, albo swoje własne. Kompozycji kolegów z reguły się nie grywało. Ja tutaj zrobiłem pewien wyłom właśnie w ostatnich płytach. Ale co oferuje jazz? Ach, Boże drogi, no nieprawdopodobne bogactwo poparte nieprawdopodobną wiedzą i techniką. Dosłownie pojawiają się dziesiątki muzyków co chwila, z których każdy jest perfekcyjny. Ja nie wiem, co z tym będzie dalej, bo przecież koniec końców będzie więcej jazzmenów niż słuchaczy.
<laughs> Ale gdzieś ale ten błąd musi się pojawić, bo ta perfekcja jest faktycznie zauważalna w wielu kompozycjach, ale to przecież chodzi o to, żeby czasem się noga potknęła, prawda?
No, potyka się noga każdemu z nas, mnie również. Słuchamy perkusja, przypomnę raz jeszcze. Michał Kapczuk, kontrabas. Michał Kapczuk. Wojtek Niedziela, fortepian. I Jan Ptaszyn Wróblewski. Dziękujemy.